Monika Kops wraz ze swoją siedemdziesięciosiedmioletnią matką, mieszkanką Wałcza, postanowiły wybrać się na profilaktyczne badania mammograficzne.
Nie można w tym wieku wykonać jej bez skierowania, więc udała się do lekarza, otrzymała skierowanie, wykonała mamografię. Zrobiłyśmy ją razem w tym samym dniu w Pile. Jak przyszły wyniki, były dla nas zaskoczeniem. Okazało się, że mama ma zmianę w piersi.
Wszystkie kolejne badania były wykonane już w wałeckim szpitalu. Rezonans, U S G i biopsja potwierdziły, że pacjentka ma zmiany nowotworowe. Pacjentką zaopiekowała się koordynatorka do spraw onkologicznych na oddziale chirurgicznym wałeckiego szpitala. Tak będzie w przypadku każdego pacjenta.
Możemy wykonać rezonans magnetyczny piersi, U S G jamy brzusznej, T K klatki piersiowej. Możemy wykonać podstawowe te niezbędne badania, które są niezbędne do diagnostyki pogłębionej.
Potem na podstawie tych badań zbiera się konsylium lekarskie, które określa sposób leczenia nowotworu u pacjentki.
Leczenie systemowe polega na tym, że albo jest zabieg, albo chemio lub radioterapia. I wtedy, wówczas po radioterapii lub chemioterapii odbywa się zabieg operacyjny.
Wałecki szpital dołączył do programu Solo jeden, czyli specjalistycznych ośrodków leczenia onkologicznego dla podstawowej opieki onkologicznej. Lekarze przekonują, że taka opieka medyczna w mniejszych lecznicach daje sporo korzyści pacjentom.
Nie wpływamy tak źle na kondycję psychiczną pacjenta, dlatego że no, nie są to tłumy ludzi. Jesteśmy w stanie bardziej się po, pochylić nad danym człowiekiem, podejść bardzo indywidualnie, co często w dużych ośrodkach no, jest to niemożliwe technicznie.
Bliscy pacjentów podkreślają wagę pomocy w procesie leczenia koordynatora.
W ogóle określiłam ten cały proces od początku diagnozy do, o, do terminu y, operacji i w tej chwili już skierowania na radioterapię, jak obsługę w Leśnej Górze, tak jak oglądamy to w telewizji.
W przypadku zdiagnozowanego raka piersi kobiety nie muszą już szukać pomocy w szpitalach onkologicznych w Szczecinie, Bydgoszczy czy Poznaniu. Taką pomoc mogą otrzymać również już w wałeckiej lecznicy.